Cześć, witajcie na kanale YouTube dobre rowery kropka p l. Witam Was tym razem z Trójmiasta, konkretnie z Gdańska, gdzie jesteśmy na prezentacji rowerów marek N S Bikes, Creme oraz nowej marki RONDO. Pokażę Wam dzisiaj po pierwsze nieco z tego, co te marki mają do zaproponowania w nadchodzącym roku dwa tysiące osiemnastym oraz pokażę Wam z bliższa model, który miałem przyjemność przetestować, czyli nowego gravela od RONDO. Rower, który nie dość, że jest rowerem polskim, to jeszcze mam wrażenie, że w wielu aspektach wręcz wyznacza trendy i kierunki, jakie rowery gravel w najbliższych latach będą e, kultywować i generalnie, które będą się pojawiać coraz e, szerzej. Zobaczcie, co N S przygotował w nadchodzącym roku i zobaczcie bliżej e, nowe rowery RONDO na przykładzie tego egzemplarza, który moim zdaniem jest jednym z ciekawszych. Rowery gravel to temat, który łączy się również z tak popularnymi ostatnio zjawiskami jak bikepacking, czyli generalnie rowerowa turystyka, ale nie tylko, bo i w rowerach RONDO można znaleźć zupełnie różne trendy. Modeli jest kilka, wyposażono je w ramy albo stalowe, ewentualnie aluminiowe, tudzież te modele najwyższe karbonowe. I daje się zauważyć, że w zależności od materiału ramy nieco zmienia nam się charakter roweru. E, zwłaszcza ta wersja stalowa jest najbardziej e, bliska rowerowej turystyce, z możliwością montażu wszelkiego rodzaju bagażników, e, uchwytów, e, toreb, sakiew i tym podobnych patentów. E, Modele karbonowe raczej stawiają na taką zabawę w terenie, czyli nieco szybszą jazdę, bardziej agresywną, e, z wszystkimi plusami karbonu, czyli są lżejsze, bardziej sztywne, bardziej dynamiczne. Stworzono je przede wszystkim do e, zabawy. To jest taka tak naprawdę hybryda roweru przełajowego z e, rowerem górskim, bo mimo wszystko uważam, że rowery te mają wiele wspólnego z rowerami e, szosowymi, chociażby kierownice. Niemniej jednak tu wszystko jest filtrowane bardziej przed tema- przez temat przełajowy, jeżeli w ogóle mamy mówić o e, jakichś e, konotacjach. O gravelach mówiłem Wam sporo. To, co najważniejsze w tych rowerach, e, to stosunkowo komfortowa pozycja za kierownicą, jeżeli porównamy ją z rowerami typu e, przełajowego. Dodatkowo mamy tutaj bardzo, bardzo dużo miejsca na opony. W modelu C F dwa, który widzicie, mamy zamontowane opony trzydzieści pięć C, a jest tutaj miejsce spokojnie na opony czterdzieści. Co ciekawe, w przypadku modeli wyposażonych w ramy niekarbonowe mamy już fabrycznie opony szersze, czyli opony o czterdziestu milimetrach szerokości. W tym modelu mamy bardzo fajne opony Panaracera. Gravel Kingi to jest opona, która Zdaniem wielu w zasadzie wyznacza trendy, jeżeli chodzi o opony gravelowe. Bardzo szybka na szutrze, na asfalcie, a przy tym wszystkim stabilnie prowadząca się w nieco bardziej sypkiej nawierzchni. Ja miałem przyjemność sprawdzić ten rower na szutrze, właśnie na takich polnych drogach, nieco piasku, typowe warunki, które spotkamy na klifach w Trójmieście i muszę przyznać, że te opony tutaj spisują się rewelacyjnie. Rower jeździ bardzo szybko, a przy tym wszystkim stabilnie. Na zjazdach naprawdę nie trzeba się bać jakichś większych prędkości. Co o samych rowerach RONDO, co o modelu C F dwa? Bardzo fajna karbonowa rama, projektowana przez, w zasadzie we współpracy z Jurkiem Dąbrowskim, którego pewnie kojarzycie z rowerów Antidote, czyli z krakowskiej w zasadzie manufaktury projektującej bardzo, bardzo zaawansowane rowery zjazdowe czy enduro. Autorski projekt widelca, naprawdę rewelacja, bo pozwala nam w łatwy sposób zmieniać geometrię i też dostosowywać ten rower do różnych standardów kół. Tutaj oczywiście bazowo są koła dwadzieścia osiem C, a można tutaj też władować tak zwanego plusa, czyli koła dwadzieścia siedem i pół z roweru M T B na szerszych jeszcze oponach. Oczywiście hydrauliczne hamulce tarczowe, co w gravelach już jest standardem. Napęd jeden na jedenaście SRAM Rival w bardzo fajnym, bardzo fajnej konfiguracji, jeżeli chodzi o przełożenia. Mamy tutaj zębatkę czterdzieści T oraz kasetę o dużym zakresie dostępnych przełożeń, przede wszystkim z małym, z małym przełożeniem dziesięć T, w związku z czym rozwijanie jakichś większych prędkości na tym rowerze nie jest naprawdę żadnym problemem. Rower bardzo, bardzo komfortowy. Przy niższym ciśnieniu powietrza w oponach, nawet mimo tej wcale nie ogromnej szerokości opon, jeździ na pewno dużo bardziej stabilnie, dużo bardziej komfortowo niż rowery przełajowe. Ja naprawdę sprawdziłem ten rower jeżdżąc na nim praktycznie jak na M T B, po okolicznych singlach, szybko, agresywnie. Jeździ się po prostu bardzo, bardzo komfortowo. Fakt jest faktem, ciśnienie w oponach jest bardzo niskie, bo myślę, że nawet poniżej czterech atmosfer w tej chwili, co jak na rower oczywiście przełajowy czy szosowy jest ciśnieniem niskim, niemniej jednak jeździ się naprawdę super. Rower jest bardzo dynamiczny. Zwróćcie uwagę, jak mocno skrócony tutaj jest chainstay. Tylne koło wręcz chowa się w ramie, do, rura podsiodłowa jest wręcz wcięta w tym miejscu, żeby jeszcze bardziej przyciągnąć koło do środka suportu i naprawdę czuć to podczas jazdy, bo rower przyspiesza super dynamicznie. W tym modelu mamy jeszcze aluminiową sztycę, a mimo tego jeździmy bardzo, bardzo komfortowo. Ciekawa kierownica, ma te elementy typowo gravelowe, czyli lekkie rozgięcie rogów baranka, niemniej jednak ono nie jest aż tak duże. Zapewniam Was, że w wielu rowerach gravel, kiedy jedziemy na dolnym chwycie, mamy poczucie takiej niestabilności przez to, że kierownica jest po prostu zbyt szeroka. Tutaj to rozgięcie nie jest zbyt duże, więc naprawdę jeździ się komfortowo. Dla komfortu jazdy też duże znaczenie mają klamki SRAM-a, które w górnej części mają bardzo dużo miękkiej gumy, więc jeżeli na tego typu rowerze jeździmy faktycznie gdzieś po kamieniach, po szutrze, to jest zdecydowanie wygodniej niż na tych tradycyjnych grupach przełajowych czy szosowych jeszcze sprzed paru lat, jakie wykorzystywano w rowerach przełajowych. System zmiany biegów typowy dla tych nowych grup jeden na jedenaście SRAM-a do rowerów przełajowych i szosowych, czyli lekkie kliknięcie zmienia bieg na twardszy, Przeciągnięcie powoduje wrzucenie biegu lżejszego. Zobaczcie też model wyposażony w stalową ramę. To idealny sposób na to, żeby zobaczyć i poczuć różnicę w filozofii między tym modelem a modelem wyposażonym właśnie w ramę karbonową. Tak jak wspominałem, tutaj od razu pojawiają się mocowania do bagażnika, są mocowania do błotników, w związku z czym naprawdę możemy ten rower zamienić w taki bikepackingowy bolid marzeń, na którym po prostu zapakujemy wszystko, co chcemy i poziom funkcjonalności naprawdę jest bardzo, bardzo duży. Trzy mocowania do koszyków na bidon, oczywiście dolne możemy zastosować również jako mocowanie do czegoś innego tak naprawdę, jakaś dodatkowa sakwa, pojemnik. Tutaj opcji jest bardzo, bardzo dużo. Rama wykonana ze stalowych rurek we współpracy z firmą Tange. Już N S współpracuje z nią od dłuższego czasu. Te rurki z tej firmy spotkacie również w innych rowerach, na przykład w Excentriku, czyli modelu do zupełnie innych zastosowań. Połączono to wszystko z karbonowym widelcem, takim samym jak w przypadku modelu karbonowego. Widelec, jak widzicie, ma również karbonową rurę sterową, więc naprawdę bardzo, bardzo fajnie tłumi nierówności. Do widelca można zamocować oczywiście jakiś bagażnik, więc funkcjonalność tego wszystkiego nam tutaj stale wzrasta. Ten model, w przeciwieństwie do modelu na karbonowej ramie, ma jeszcze szersze opony. Mamy tutaj opony szerokości czterdziestu trzech milimetrów, z którymi można jeździć naprawdę na niskim ciśnieniu, w związku z czym ten komfort jazdy na bardziej wyboistej nawierzchni, na jakichś dziurach, kamieniach, bruku jest naprawdę bardzo, bardzo wysoki. I naprawdę, jeżeli wasze skojarzenia z tego typu rowerami i komfortem na nich wiążą się na przykład z rowerami przełajowymi, to zapewniam was, że czeka, czeka na was po prostu rewolucja, jeżeli chodzi o odczucia, bo ten rower jeździ po prostu dużo, dużo bardziej komfortowo.